W tym zadaniu musimy obliczyć pole trójkąta ABC o podanych trzech wierzchołkach. Spróbujmy narysować tę sytuację w układzie współrzędnych. Zaznaczymy w układzie współrzędnych nasze trzy wierzchołki ABC. Punkt A ma współrzędne 0, 0, czyli leży w początku układu współrzędnych. Punkt B ma współrzędne 4, 2, 4x, 2y, czyli tutaj zaznaczymy punkt B. I jeszcze punkt C ma współrzędną x-ową równą 2, a y-ową 6, to zaznaczę go mniej więcej w tym miejscu, czyli nasz trójkącik ABC będzie wyglądał w taki sposób. Musimy policzyć jego pole. Na pierwszy rzut oka nie wydaje się, aby to był jakiś szczególny trójkąt, na przykład trójkąt prostokątny, więc takim moim pomysłem chyba najszybszym, żeby policzyć to pole w tej chwili jest taki pomysł, aby policzyć najpierw pole takiego prostokąta. Bardzo łatwo to możemy zrobić. Prostokąt ma wymiary 4 na 6, czyli pole jest równe 24. I potem od takiego pola zaczniemy odejmować pola takich trzech trójkątów. No jak od 24 odejmiemy te trzy pola, które łatwo policzyć, bo te wszystkie trójkąty są trójkątami prostokątnymi i znamy długości ich boków. Tu od dwójki do czwórki mamy długość 2, tutaj od dwójki do szóstki mamy długość 4, tak samo tu długość tego boku to 4, długość tego boku to 2. Wszystkie te trójkąty łatwo możemy policzyć, ich pola, więc napiszmy, że pole naszego trójkąta ABC to się równa pole całego prostokąta 4 razy 6, może na razie napiszę tak, 4 razy 6, to wiemy oczywiście, że 24, ale żeby było wiadomo, skąd się bierze, minus teraz te trzy pola. No to najpierw minus to pierwsze pole. 4 razy 2 razy 1 druga. Wzór na pole trójkąta 1 druga razy podstawa razy wysokość minus. Teraz dla tego trójkąta 2 razy 4 razy 1 druga, czyli 1 druga razy 2 razy 4. Tak nawiasem mówiąc, to są dwa takie same trójkąty, czyli nasz trójkąt ABC jest równoramienny. Te przeciwprostokątne w tych dwóch trójkątach też muszą być takie same. No i jeszcze minus to ostatnie trzecie pole. Tutaj będziemy mieli 6 na 2, czyli minus 1 druga razy 6 razy 2 to się równa 24 minus 1 druga z dwójką się skraca, czyli wychodzi minus 4, minus tutaj tak samo minus 4, a w ostatnim przypadku wychodzi minus 6. Czyli mamy 24 minus 14, czyli 10. Tyle jest równe pole naszego trójkąta ABC.
No i myślę, że to chyba w sumie najszybszy sposób, żeby policzyć to pole. Oczywiście można to było zrobić jeszcze na kilka innych sposobów, nawet zauważając, że ten trójkąt jest równoramienny, można było dorysować tutaj wysokość, policzyć jej długość, policzyć długość odcinka AC, wymnożyć, podzielić przez 2 i mielibyśmy pole. Oczywiście, żeby obliczyć długość tego odcinka, to jeszcze jest potrzebny ten punkt, no ale łatwo go wyznaczyć. Widzimy, że to środek tego odcinka, czyli ma współrzędną x-ową 1 i środek tego to będzie 3. Od 0 do 6 mamy 3, czyli ten punkcik ma współrzędne 1, 3. Punkt B znamy, czyli długość tego odcinka liczymy, tego liczymy, wymnażamy, dzielimy na 2 i też mamy pole trójkąta na przykład tak, ale chyba z pól mimo wszystko szybciej i łatwiej, bo pola tych trzech trójkącików bardzo łatwo policzyć.